Wyłączyć.
Ja już idę na boczek. Ach. To by daleko było od... Ach. Idzie jak burza. Był? Nie był.
Tak.
Jeszcze jest. Jeszcze jest.
Nie, nie, nie.
Tak jest.
Albo się splątaliśmy. Ale nie, nie.
Panie.
Nie, nie, możliwe.
O kurde. Ja na śledzia rzuciłem, moi drodzy.
No.
Chyba że naprawdę się splątaliśmy.
Co?
Nie.
Chyba się splątaliśmy.
Tak.
U N.
Ale idzie.
Jest go. A, splątaliśmy się, zaraz się rozplączemy.
Spokojnie. Nie, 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 naprężać, naprężać, bo tu się poplączę zaraz.
Nie naprężam. Konie Leszka odczepimy.
No właśnie chciałem odczepić. I przez dorsze. No, tu już się poplątało. Dobra.
Ma końcówkę? Nie ma. To muszę go...
Ja chyba wyłączę już, co?
Tak.
Pauza.